Hello, my name is Benjamin Lee. I am from California and I just finished studying in the Medical University of Lublin. I stayed here for a couple of years, really fell in love with the place, and I really hope that everyone can experience the same thing.
Benjamin Lee, 30 lat, Kalifornia, USA. 6 lat w Polsce, student medycyny. Przedmiot: filmy na DVD. Teraźniejszy Ben to wygadany chłopak, który prowadzi program telewizyjny. Gość, który jest bardzo głośny i do wszystkich zagaduje. Nieśmiały i cichy? To właśnie ja przez pierwsze 22 lata mojego życia. Byłem tak spokojny, że rodzice zaczęli się o mnie poważnie martwić. Kiedyś moja mama usiadła przy mnie i powiedziała: musisz mówić głośniej. To trwało do 2011 roku czy 2012. W tamtym czasie miałem prawdziwą obsesję na punkcie aktorki Mary Elizabeth Winstead. Mieszkałem wtedy bardzo blisko Hollywood. W tamtym roku odbyła się premiera filmu Scott Pilgrim kontra Świat, w którym grała Mary Elizabeth. Organizowano wydarzenie, na którym można było spotkać się z całą ekipą filmową i dostać od nich autografy. Czekałem w kolejce kilka godzin, w końcu udało mi się wejść do środka. Zobaczyłem olbrzymi stół, przy którym siedzieli światowej sławy celebryci. Kiedy nadeszła moja kolej, ominąłem wszystkich i podszedłem od razu do Mary Elizabeth. Wymamrotałem coś pod nosem, a ona zapytała: słucham, czy mógłbyś powtórzyć? Mój świat się wtedy zawalił. Na szczęście miałem jeszcze drugą płytę. Wróciłem do kolejki. Za drugim razem zrobiłem dokładnie to samo. Pominąłem wszystkich i podszedłem od razu do mojej ulubionej aktorki. Powiedziałem jej, że jestem wielkim fanem i bardzo doceniam jej pracę. Ona podziękowała mi i spytała, jak się nazywam? Odpowiedziałem, że Ben. Napisała na płycie: dla Bena z miłością. Mary Elizabeth Winstead. Przełomowy moment w życiu. Miałem w ręce dwie płyty z filmami, które były fizycznym dowodem na to, co się dzieje, gdy odrobinę podnoszę głos. Na pierwszym opakowaniu miałem tylko podpis i imię aktorki. Za drugim razem napisała dla mnie dedykację. Nie uważam, że Polacy mają uprzedzenia względem cudzoziemców. Oni po prostu nas nie rozumieją i nic o nas nie wiedzą.